Dzień dobry, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Wraz ze mną jest poseł Konfederacji pan Ryszard Wilk i wiceprezes jednej z organizacji, która będzie dzisiaj mówiła w imieniu i organizacji, i klientów, którzy zostali poszkodowani w programie Czyste Powietrze, pani Aleksandra Jurkowska, wiceprezes Izby Gospodarczej Urządzeń O Z E. Szanowni Państwo, spotykamy się, ponieważ dziesięć miliardów złotych zostało zmarnowanych. dziesięć miliardów złotych w programie Czyste Powietrze. Kto na tym skorzystał? Dlaczego środki finansowe z naszych podatków lądowały, właściwie wprost zostały przetransferowane do gospodarki innych, innych krajów na urządzenia, które nie były zweryfikowane? Tego nie wiemy, ale postaramy się odpowiedzieć na kilka pytań i również zaangażować instytucje i służby polskie, żeby mogły odpowiedzieć wprost na te wszystkie nasze pytania. Szanowni Państwo, program Czyste Powietrze zawiódł, całkowicie zawiódł. Mało kto był zainteresowany wyjaśnieniem zagadek, na jakie urządzenia środki finansowe z naszych podatków trafiają. Próbowaliśmy od dwóch lat zainteresować Ministerstwo, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, panią minister Hennig-Kloskę. Próbowaliśmy zainteresować również Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, panią prezes, wszystkich wiceprezesów. Niestety nikt nie chciał wysłuchać naszych racji, naszych racji, które wielokrotnie kierowaliśmy w stronę tych instytucji, tych urzędów, tych ministerstw. Szanowni Państwo, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojawiało się wiele sygnałów, a właściwie wiele faktów mówiących o tym, że urządzenia, które dotowaliśmy z naszych podatków, to były urządzenia, które pochodziły, pochodziły z krajów, które przygotowały te urządzenia, które te urządzenia były niedopasowane do naszego klimatu. To były urządzenia, które produkowane były głównie w krajach azjatyckich, a dedykowane było, były do, na kontynent europejski, do Europy, a jak wiemy, klimat w Polsce jest znakomicie inny niż klimat hiszpański, włoski. My staraliśmy się zainteresować ministerstwo, Narodowy Fundusz, wszystkich w Polsce wielokrotnie. Ja mam przygotowaną listę pięćdziesięciu różnych pism, wydarzeń, spotkań. Oczywiście nie będę Państwu wymieniał wszystkich pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt elementów, kiedy odzywaliśmy się, kiedy za-, chcieliśmy zainteresować wszystkie instytucje, ale wyczytam kilka tylko. Szanowni Państwo, siedemnastego listopada dwudziestego trzeciego roku przekazaliśmy pisma do urzędu, do U O K I K u w sprawie zawyżania parametrów y, przez producentów i importerów pomp ciepła. Wskazywaliśmy potencjalne urządzenia, które powinny podlegać kontroli. Niestety żadne, żadne w tamtym czasie urządzenie nie zostało przebadane. Dalej, styczeń dwudziestego czwartego roku. Spotkanie w Ministerstwie Klimatu i Środowiska z panią minister w sprawie pomp ciepła oczywiście i przyspieszenia wdrożenia zmian w programie Czyste Powietrze. Te obiecane zmiany nie zostały wprowadzone. dwudziestego czwartego stycznia postulat Izby, którą reprezentuje pani wiceprezes Aleksandra Jurkowska, To był, to był postulat, który mówił o utworzeniu polskiego znaku jakości, który mógłby potwierdzać urządzenia, które będziemy dotowali z naszych podatków. W programie Czyste Powietrze, żeby były sprawdzone pod kątem dopasowania do naszego klimatu. Oczywiście taki znak jakości polski, czy to nawet europejski nie powstał. Dalej, dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku yy, przedstawiliśmy informację o patologiach na, pi- na piśmie do Ministerstwa Klimatu i Środowiska. Postanowiliśmy na piśmie, ponieważ rozmowy w Ministerstwie Klimatu, wcześniejsze rozmowy nie pomagały. Dalej, jedenastego czerwca yy, do UOKiK-u i do UOKiK i K A S publikują raport z kontroli pomp ciepła tylko z dokumentów. Tak, szanowni państwo, tylko z dokumentów. Nikt nie chciał zainteresować się. E, już uchylę rąbka tajemnicy, nie tylko do dwudziestego czwartego roku, do tego jedenastego czerwca, ale nawet do dzisiaj, szanowni państwo, żadna instytucja, pomimo tego, że wydaliśmy miliardy złotych, miliardy z pani podatków, pana podatków, z naszych podatków, z podatków wszystkich Polaków, wydaliśmy miliardy złotych i nikt nie pokusił się, żebyśmy zweryfikowali, czy te pompy, które przyjeżdżają do nas z Azji i które, na których napisane jest określona, określona klasa jakości A A plus, czy ta klasa potwierdzona jest w rzeczywistym funkcjonowaniu i w parametrach technicznych tej pompy. Nikt nie pokusił się o zweryfikowanie takiej, takiego żadnego urządzenia. Dalej, szanowni państwo, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. E, zawiadomienie do N I K u, tak, do N I K u e, w sprawie pomp, programu Czyste Powietrze i dopuszczenia do dotacji pomp ciepła z niepotwierdzonymi danymi, co narażało beneficjentów, e, czyli nas wszystkich na rachunki grozy. dwudziestego, trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kierowaliśmy również pismo do poprzedniego marszałka Sejmu, do pana Szymona Hołowni, opisujące całą patologię w programu Czyste Powietrze. osiemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postulat Izby o wprowadzeniu programów dotacyjnych definicji europejskiego znaku. Oczywiście tego europejskiego, tak jak powiedziałem, również nie ma. Dalej trzydziestego pierwszego marca już tego roku, dwudziestego piątego roku, pismo w sprawie powołania specjalnej komisji badającej pompę, pompy, program Czyste Powietrze. Ta komisja również nie powstała. Szanowni Państwo, chcę powiedzieć jeszcze o zasadniczych dwóch elementach, które działy się. Pierwszy to jest dwudziesty trzeci rok, grudzień, wtedy kiedy wszyscy interesariusze programu Czyste Powietrze podpisali się pod pewnym dokumentem. To był dokument mówiący o tym, że w programie Czyste Powietrze, czy na listę dofinansowywanych urządzeń powinny być wprowadzane tylko i wyłącznie urządzenia, które będą przebadane, przebadane w europejskich laboratoriach, które dawałyby gwarancję użytkownikom, że te pompy nie będą produkowały, nie będą powodowały rachunków grozy. To było, to był konsensus branży, to był konsensus ministerstwa, to był konsensus polskich producentów pomp ciepła, ale również to był konsensus y, tych, którzy sprowadzali masowo y, pompy ciepła z zagranicy. To był konsensus.
I szanowni Państwo, ten konsensus został z dnia na dzień złamany przez ministerstwo, przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, bez potwierdzenia w jakichkolwiek danych. Polscy producenci mogliby zapewnić, zapewnić, i zapewnić cały popyt na pompy ciepła. Jednocześnie nikt z ministerstwa nie pokusił się o dopytanie, jakie są możliwości produkcyjne polskich producentów pomp ciepła, który, którzy mieli na tamten moment, mają oczywiście również do dzisiaj przebadane swoje urządzenia w akredytowanych laboratoriach. Nikt nie pokusił się o zbadanie mocy produkcyjnych, ale również nikt nie dopytał o stany magazynowe. I z dnia na dzień te Te, tak jak mówię, ten konsensualne porozumienie zostało zerwane przez ministerstwo, co doprowadziło do dopuszczenia ponownego do mechanizmów dotacyjnych pomp ciepła, które nie były w żaden sposób przebadane. W żaden sposób, szanowni państwo, czyli z powrotem miliardy złotych z naszych podatków lądowały na urządzenia, no właściwie jakie urządzenia? Nikt do tej pory nie wie. Szanowni państwo, skandal, dosyć tego badziewia, badziewie, badziewie instytucjonalne, urzędnicze, ministerialne doprowadziło do wielkich, wielkich nieprawidłowości. Skala miliardowa, to nie jest skala dziesięciu tysięcy złotych, to nie jest skala dziesięciu milionów złotych, to jest skala dziesięciu miliardów złotych. Szanowni Państwo, koniec z badziewiem państwowym, administracyjnym. Mówimy dzisiaj nie. My tą sprawę poruszaliśmy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Chcieliśmy polubownie, polubownie tą sprawę rozwiązać. Dzisiaj nadszedł kres. Nie, nie będziemy już czekali na żadne dobre intencje pani minister Hennig-Kloski. Tam nic się w tym ministerstwie nie zmienia. Badziewne ministerstwo, badziewne zarządzanie. Badziewne zarządzanie również jest Narodowym Funduszem Gospodarki Wod- Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dlatego, szanowni państwo, dzisiaj wraz z posłem Ryszardem Wilkiem będziemy składali dwa wnioski, szanowni państwo. Pierwszy wniosek o przeprowadzenie doraźnej kontroli. Pierwszy wniosek wyląduje w Najwyższej Izbie Kontroli. Szanowni państwo, ktoś musi odpowiedzieć, kto podjął decyzję, żebyśmy z naszych podatków dotowali gospodarkę innego kraju i jeszcze dodatkowo, szanowni państwo, żebyśmy nie wiedzieli, czy te urządzenia, które sprowadzamy do Polski, były, zabezpieczały nasze, naszą, nasze bezpieczeństwo energetyczne. Dosyć tego badziewnego państwa. Pierwsze pismo ląduje w Najwyższej Izbie Kontroli, a drugie pismo oczywiście, szanowni państwo, musi również, musi również wylądować w Prokuraturze Krajowej. Zawiadomia, zawiadoma, zawia, będzie to kierowane zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa, szanowni państwo. Po pierwsze, nadużycie uprawnień lub niedopełnienie obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych. Po drugie, działanie na szkodę interesu publicznego. Jak inaczej nazwać Wydatkowanie miliardów złotych, jeżeli tak naprawdę nie wiemy, na co te środki finansowe są, są przeznaczane. Dalej ujawnienie lub wykorzystanie informacji, informacji niejawnych lub poufnych. I, o, I na koniec, szanowni państwo, nie boimy się, doszło już do tego, że będziemy mówimy o, ty, o tym głośno, na razie bez nazwisk, ale również informujemy o działaniach o charakterze korupcjogennym lub lobbystycznym prowadzonym z naruszeniem zasad transparentności. My wiemy, my znamy treść niektórych maili. Na początku poprosimy Prokuraturę Krajową o zbadanie tego, jeżeli nie będzie również Prokuratura Krajowa tym zainteresowana, na kolejną konferencję wyjdziemy z nazwiskami pokazującymi, kto do tego badziewnego zarządzania doprowadził. Teraz o głos poproszę pana posła Ryszarda Wilka.
Szanowni Państwo, program Czyste Powietrze wydaje się, że nabił ludzi w butelkę dwukrotnie. Po pierwsze, to bardzo dużo gospodarstw się uzależniło od ceny kilowatogodziny, jeżeli chodzi o ogrzewanie swojego domu, a po drugie, to o czym powiedział mój przedmówca, pan Krzysztof, pan poseł Krzysztof Mulawa, to doprowadził do tego, że wielu ludzi zainstalowało u siebie w domu urządzenia, które tak naprawdę są nieserwisowalne, ale co jeszcze lepsze, są niewymienialne, ponieważ wtedy właściciel takiego, nieszczęśliwy właściciel takiego urządzenia straciłby tą dotację. Tak jak już zostało powiedziane, szanowni państwo, program Czyste Powietrze został skonstruowany w ten sposób, że faworyzował urządzenia, które są importowane. W ogóle nie patrzył na to, czy my mamy w kraju jakichś producentów, czy nie warto byłoby ich wesprzeć, czy nie warto by było zrobić tutaj jakiegoś nawet subsydiowania pod kątem takim, żebyśmy mieli później jakąkolwiek gwarancję i rękojmię tego, że te urządzenia będą sprawne. Tak się niestety nie stało. Firmy teraz, mówiąc kolokwialnie, zwinęły swoje manatki, już ich po prostu nie ma, a ludzie zostali z gigantycznym problemem, ponieważ po pierwsze z bardzo dużym niepokojem patrzą na to, jak się będzie kształtowała cena za jedną kilowatogodzinę energii elektrycznej, a po drugie nie mogą się teraz doprosić nikogo, ani firm, ani państwa o to, żeby ktokolwiek im serwisował swoje urządzenie. Więc, szanowni państwo, będziemy składać już tutaj wymienione zawiadomienia. Jeżeli ktoś z państwa też ma taki problem, ktoś ma znajomego, którego dotknął taki problem, zachęcamy do kontaktu z naszymi biurami poselskimi albo aby jeszcze szerzej ubrać ten kłopot. Bardzo dziękuję.
Proszę bardzo, pani prezes.
Dzień dobry. Izba Gospodarcza reprezentuje przede wszystkim polskich producentów. Są to polscy producenci urządzeń grzewczych, ale również całości przemysłu. Mówimy tutaj, moi przedmówcy, panowie posłowie powiedzieli o tym zaniedbaniu i niesprawdzeniu przez Ministerstwo Klimatu czy N F O Ś, jakie możliwości produkcyjne mają polscy producenci, choćby pomp ciepła. Możliwości produkcyjne są ogromne i na rynku polskim naprawdę istnieją polskie firmy produkujące od A do Z te urządzenia.
Urządzenia polskie są przebadane w akredytowanych laboratoriach i były przebadane od początku istnienia programu Czyste Powietrze czy powstania listy ZUM. Polscy producenci wydali miliony złotych na przebadanie wszystkich urządzeń grzewczych i wprowadzając je na rynek mieli pewność, że odbiorca, który będzie użytkował polskie urządzenie, nie będzie miał problemów, czy to z rachunkami grozy, czy z, jakich, z jakimikolwiek innymi, typu serwis, obsługa posprzedażna. Stoimy, stoimy dzisiaj przed problemem, który tak naprawdę jest cały czas zamiatany pod dywan, bo polski producent jest spychany na margines i nikt nie chce o tym głośno mówić. To nie tylko wydane miliardy złotych na program Czyste Powietrze, ale przede wszystkim ściągnięcie do naszego kraju i pozwolenie, aby pieniądze z naszego kraju, z naszego budżetu wypłynęły do Azji. Musimy zwrócić uwagę na to, że gros tych pomp ciepła, które zostały już zainstalowane w polskich domach, nagle zniknęło z listy ZUM. Ci ludzie mają zimno, mają grzyba w domach, zwracają się do nas, jeździmy, rozmawiamy z nimi, ale tak naprawdę nie możemy im pomóc. Na ostatnim spotkaniu pani powiedziała, że bardzo chętnie wymieniłaby urządzenie grzewcze na jakiekolwiek inne, ale nie może tego zrobić, bo N F O Ś czy W F O Ś odgraża jej się koniecznością zwrotu dotacji. Są to ludzie ubodzy, którzy zaufali systemowi, zaufali pięknym młodym ludziom w garniturach, w pięknych samochodach, którzy przyjeżdżali do ich domów, oferowali im darmowy prąd, darmowe urządzenie. W tym momencie są na skraju bankructwa i dramatu energetycznego. Tych ludzi nie stać na opłacanie rachunków, a z drugiej strony nie mogą urządzenia wymienić na jakiekolwiek inne, bo zostają zastraszani właśnie zwrotem dotacji. Sytuacja jest naprawdę tragiczna i pomijając już pieniądze, które zostały wydane, nie możemy dopuścić do tego, aby one dalej były wydawane. Ci ludzie nie mają możliwości serwisu, nie mają obsługi posprzedażnej. Naprawdę dzieje się dramat i jeśli my tego dramatu nie przerwiemy, to będzie tylko gorzej.
Chciałbym zwrócić, szanowni państwo, jeszcze na, na drugą rzecz uwagę. Chodzi o ciągłość zarządzania w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Ministerstwo podjęło, tak jak mówię, konsensualną decyzję ze wszystkimi interes-, interesariuszami, zarówno polskimi producentami, jak i importerami. Wszyscy zgodzili się na to, żeby w Polsce instalowane były pompy ciepła, jeżeli chodzi o dotacje, czyli z dotacji z programu Czyste Powietrze, pompy, które są przebadane. Jeżeli taka była decyzja Ministerstwa, Narodowego Funduszu i wszystkich interesariuszy, i tak się rzeczywiście stało w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to dlaczego, szanowni państwo, po trzech miesiącach ta decyzja została wyrzucona do kosza? Nagle. I przez okres czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do pierwszego stycznia większość pomp, które mogła być instalowana w Polsce, mogła być to, mogła to być pompa, każda tego typu pompa mogła być pompa, która była tylko i wyłącznie pochodziła ze stanów magazynowych, która to pompa była nieprzebadana, która ewentualnie była zweryfikowana na podstawie dokumentów, a musimy zdawać sobie z tego sprawę, że każda pompa, która do Polski przyjeżdżała, jeżeli była wyprodukowana w kraju X przez pana Pana Y mogła mieć tabliczkę znamionową całkowicie niezweryfikowaną z ja-, jakąkolwiek instytucją w danym państwie. Ten pan producent mógł sobie napisać jakąkolwiek klasę energetyczną. I my w programie Czyste Powietrze respektowaliśmy na wiarę, na słowo, że ta pompa ma taką klasę energetyczną. Musimy się zastanowić, czy to było rozsądne. My jako Konfederacja mówimy zdecydowanie nie. Każda pompa, która ma być dotowana w polskim domu, musi być przebadana. Nasze środki finansowe muszą lądować tylko i wyłącznie na zweryfikowanych, na zweryfikowane, sprawdzone urządzenia w laboratoriach na terenie Unii Europejskiej. Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy w stanie zaufać ewentualnie tym, co się dzieje na, na terenie Unii Europejskiej, a, no, a nie na to, co mamy, z czym mamy do czynienia w innych krajach azjatyckich czy afrykańskich. Mamy to weryfikować, tego nie zweryfikowaliśmy. Decyzje urzędnicze zostały, zostały podjęte w taki sposób, że dopuszczone pompy, które właściwie co do historii nie mamy jakiej, jakiejkolwiek wiedzy. Szanowni Państwo, składamy zawiadomienia do prokuratury i do N I K u i będziemy oczekiwali pilnego zajęcia się tą kwestią. Jeżeli nie, tak jak mówię, znowu od dwóch lat nie odpuszczamy tego tematu i znowu możemy Państwa zapewnić, że tego tematu nie odpuścimy i wyjdziemy za miesiąc, za kwartał na kolejną konferencję prasową z konkretnymi nazwiskami, pokazuję, poka-, po, i będziemy chcieli pokazać powiązania w ministerstwie i w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Czy są pytania?
Panie redaktorze, kotły zostały zawieszone, jeszcze dzięki Bogu nie wszystkie zostały usunięte, ale tak jest to, moim zdaniem jest to świadome działanie na niekorzyść polskich producentów kotłów peletowych. Baza EPREL przez tych producentów została uzupełniana systematycznie od marca tego roku, tak jak zostało to wskazane w dokumentach Narodowego Funduszu i I O S I U. W ostatnich dniach zostało zablokowanych bardzo wiele urządzeń, a odpowiedzią I O S I U na tą blokadę, kiedy producenci pytają, jest to, że jest to ponowna weryfikacja. Wpłynie to bardzo negatywnie na polski rynek, na polskie urządzenia grzewcze, dlatego że jest to kolejna blokada um, urządzeń na liście ZUM i, i przez to um, ludzie, beneficjenci mogą obawiać się, czy ich urządzenia zostaną dotowane. Tutaj chciałabym zauważyć też jedną rzecz, że nie musimy się obawiać. Wszystkie kotły, jak i pompy polskiej produkcji posiadają wszystkie bieżące badania w akredytowanych laboratoriach, posiadają wszelkiego rodzaju certyfikaty i są na bieżąco badane, co jest również dowodem wielu kontrol przeprowadzanych na polskich producentach kotłów. Kontrole mają miejsce dwa, trzy razy w roku i zawsze wychodzą bezbłędnie dla polskich producentów, więc myślę, że i tym razem I O S I niestety będzie musiał posypać głowę popiołem razem z Ministerstwem Klimatu i może w końcu przeprosi polskich producentów kotłów za tego typu działania.
Zaufanie do czystego powietrza zostało już narażone, e, jak wszyscy wiemy, tak, dokładnie na szwank, jak pan poseł mówi. E, Jeśli chodzi o zaufanie beneficjenta, myślę, że spokojnie. Te kotły jak poprzednio wrócą na listę ZUM. E, Znam doskonale tych producentów, bo są to nasi członkowie i wiem doskonale i jestem w stanie e, zaryzykować stwierdzenie, że wszystkie te urządzenia, e, które zostały zablokowane, posiadają bazę E P R E L. Należy też podkreślić, że część z tych urządzeń, po to, żeby zwiększyć ich skalę, żeby nie nazwać trzystu, a zrobić z tego tysiąc, została zawieszona ze względu na to, że nie są już produkowane e, lub zmieniły ich się numery seryjne, więc robi się sztuczną nagonkę na ilości bez konkretnej i porządnej weryfikacji produktu. Niestety wiedza e, Ministerstwa Klimatu jest bardzo skąpa, e, skromna i nie są w stanie sami zweryfikować urządzenia, aby podjąć jakąkolwiek decyzję, tak aby ona nie wpływała czy na producenta, czy na beneficjenta. W pierwszej kolejności proponowałabym Ministerstwu Klimatu na dokształcenie się, a mają do tego możliwości, bo zarówno Izba Gospodarcza, jak i jednostki naukowe są chętne i otwarte do udzielania szkoleń i edukacji w tym zakresie, więc najpierw proponuję się doedukować, a później robić tego typu kroki.